W oddali tam widać wielki księżyc. A my bierzemy się za przegrabienie tego, co zglebogryzarkowałem i przygotowanie pod siew gorczycy. Tak, Sandra? Jak chłopi?
A nie?
A tak?
No i nie pada.
No nie pada, nie pada. Ale pył.
Mm. Wybieramy te zielska.
Nie.
Ojej, dlaczego ja zawsze jak sobie wytrzypuję z laczka, to...
No, no pokaż, pokaż do kamery lampka swojego, no.
To nie. Sznurowatło się wychodzą. A raczej gumaki.
Hmm?
No. Ale jest dziwne światło.
Czemu dziwne?
No, a nie?
Ja wiem.
Dziwne. Ja bym chciała burzę.
Też bym chciał. Można siać. Co nie, Sandra?
No to już jutro.
Jutro, jutro.
Teraz idziemy spać.
<laughs> A jutro wielkie sianie i sadzenie na ogródku czereśniowym.
Ale to było szybka akcja.
Szybka akcja, nie?
A nie?
A tak?
Jeszcze szklarnię trzeba zamknąć.
No. Ja te grabie na razie byle gdzie położę, bo ta stodoła wymaga przeglądu.
Znowu.
No znowu, no tutaj cały czas się syf robi.
Dobra, idę za mną.
My sobie sprawdzimy jajko, bo tu jest krótsza droga.
Tu nigdzie nie ma. Dzisiaj zebrałem trzy, ale poza gniazdem automatycznym nie ma. Wredne jesteście kury. Sandra zamknęła szklarnię. No, szklarnia zamknięta. Cegłami przyłożona. Hamaki nadal się śmieją. A my sobie jeszcze tutaj spojrzymy. No i jutro będziemy tutaj siać i sadzić. Na takim dużym polu.
Czekaj, ja muszę zobaczyć coś.
<laughs> Felix. <laughs> Podoba mu się. A on chce ptaka złapać, bo ptaki lądują na tej ziemi zglebogryzarkowanej. Zostawmy go. Chodź. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Patrzcie, co znalazłem. Od ciągnika. To jest yy, właśnie ten element, który zgubiłem w polu. A teraz udało mi się go odnaleźć. I będę miał znowu wszystkie jednakowe, tylko najpierw będzie trzeba go wykąpać. Ale może nie w zbiorniku na wodę, bo jak mi wleci, to <laughs> znowu będę czekał. Kurska do spania. Trzeba porządek tu zaprowadzić, nie? Kurde, niezłe jaja. Bo tu jeden ten jest inny, o. Ten o. Teraz będzie taki sam. A do kosiarki wróci ten. I w kosiarce też się uchwyty będą dzięki temu składały. Bo się nie składały. O, korki włączone, trzeba wyłączyć. No nie trzeba, ale warto. No to zabieramy się za sianie gorczycy. Weźmiemy sobie to wiaderko. Nie, Sandra? Powiedz, czy nie? <clears throat> No. No i musimy sobie otworzyć teraz worek z gorczycą. Co, Sandra, potrzymasz kamerę, a ja to garnę. Hm. Jak to garnąć? Myślisz, że przedziurawić i wysypać?
Pewnie tak. Pamiętaj, że tam rzodkiewka też ma być.
No. Kurde, dużo tego. Mieści się?
Zmieści się.
Mhm.
Hmm? Aha, ta, <clears throat> ta rzodkiewka jest tak po prostu w tytce.
Aha. Czyli pewnie nic z niej nie będzie.
Ja pierdzielę. No nie wiem, zobaczymy. Tu nic nie musimy mieszać.
Mm.
Sama gorczyca. No tu jeszcze jajka są z wczoraj, zapomnieliśmy zabrać. To co, idziemy na pole. Ło, ciężkie. W końcu to dziesięć kilo plus wiadro.
Mm.
No, to sobie od góry chyba posiejemy.
Mm.
No to co, siejemy?
Chyba za dużo tych nasion.
Możliwe, ale tak po prostu nie dało się inaczej.
Mhm.
No dobra, gorczyca na zielony nawóz posiana. Teraz będzie trzeba to przegrabić. A jeszcze tutaj przy wejściu posypię trochę. To też tego trochę będzie. Będzie ładniej. Nie, Sandra? O. Dobra, idziemy po grabie, przegrabimy. Na gorczyca. Do stodoły trafi. Będzie na następne jakieś tam siewy.
Ta stodoła to już dawno wymaga przesprzątania.